Czy kiedykolwiek czułeś, że mężczyzna wydawał się obsesyjny na punkcie ciebie, ale nie mogłeś wyjaśnić dlaczego? Jakby było coś niewidocznego, cicha siła, która przyciągnęła go coraz bliżej, nawet gdy próbował się oprzeć? To tak jakby coś wykraczającego poza logikę, poza racjonalnymi, dowodzą tej więzi, a ty złapiesz sobie myślenie, czy to będzie pasja, czy będzie pożądany, czy to będzie los, czy coś jeszcze głębsze się w niej dzieje? Carl Jung, jedno z największych nazwisk psychologii, powiedział, że to, co naprawdę trzyma kogoś, nie jest w twoim wyglądzie, ani w odpowiednich słowach, które mówisz, ani w gestach obliczonych wrażenie, który łączy dwóch ludzi w ten intensywny sposób, rodzi się w nieświadomości, w tej ukrytej części, w której cienie, ukryte pragnienia, a nawet rany, które nosi bez zrozumienia. Kiedy ktoś naprawdę szaleje w tobie, nie dlatego, że starałeś się być idealny, ale dlatego, że nie zdając sobie sprawy z dotknięcia w jego miejscach, które były uśpione, miejsca, w którym nawet on miał odwagę się zmierzyć. Właśnie dlatego niektóre połączenia wydają się niewytłumaczalne, prawie magiczne, ponieważ nie są świadomi, pochodzą z tego, co Jung nazwał projekcją. Kiedy widzi w tobie coś, co należy do siebie, ale był ukryty. Ta tajemnicza atrakcja jest tak potężna, że sprawia, że zachowujesz się w sposób, że możesz nie być w stanie kontrolować, a jeśli żyłeś, wiesz dokładnie o intensywności, o której mówię. Najbardziej zaskakującą rzeczą jest uświadomienie sobie, że istnieją wyraźne znaki, prawie tajne gesty, które ujawniają, gdy człowiek jest już dla ciebie w tym stanie szaleństwa. Są to zachowania, które wydają się małe, ale potępia głęboką prawdę. I właśnie to zbadamy razem, ponieważ zrozumienie tych znaków całkowicie zmienia sposób, w jaki widzisz miłość i niewidoczną moc, która istnieje w twoich związkach. I zanim ujawniłem te ukryte znaki, chcę, żebyś zrobił szybką przerwę i pomyślał, ile razy czułeś, że ktoś utknął do ciebie w 1903 sposób prawie niemożliwy do wyjaśnienia? Podziel się tym w komentarzach, napisz swoje doświadczenie, ponieważ kiedy to słowy, nie tylko rozumiesz, co żyłeś lepiej, ale także pomóż innym kobietom, które również przez to przechodzą. Ta przestrzeń tutaj jest społecznością, miejscem, w którym dodaje każda historia, w której każdy głos ma siłę. A jeśli ten temat już cię poruszył, jeśli w jakiś sposób przyniósł jasność lub miał sens, nie zapomnij o pozostawieniu podobnego.
To znacznie więcej niż przycisk, pokazuje YouTube, że ten rodzaj treści musi dotrzeć do innych kobiet, które również zasługują na oburzenie tych niewidzialnych prawd. I skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować kanał, ponieważ każdy film, który tu przynoszę, jest jeszcze głębszym nurkowaniem w tym wszechświecie nieświadomości, niewidzialnych ran i ukrytych pragnień, które Carl Jung pomaga nam zrozumieć. Kiedy subskrybujesz, gwarantujesz, że nic nie tracisz, a co tydzień będziemy chodzić razem, rozwijając te tajemnice, które wyjaśniają, dlaczego niektóre miłości wydają się tak intensywne i transformujące. Komentarze, ciesz się i subskrybuj, ponieważ ta podróż nie należy żyć sam. Ma to na celu stworzenie ruchu kobiet, które się rozpoznają, które są wzmocnione i uczą się widzieć miłość z sumieniem. A teraz chodźmy, bo nadszedł czas, aby dowiedzieć się trzech rzeczy, które mężczyzna nieuchronnie robi, gdy jest naprawdę szalona o tobie, a trzecia może być najbardziej zaskakująca. Kiedy naprawdę szaleje o tobie, nie dlatego, że robisz wszystko dobrze, nie dlatego, że zawsze uśmiechasz się we właściwym czasie, ani dlatego, że stara się pokazać najdoskonalszą wersję siebie. To, co naprawdę się utrzymuje, nie jest na powierzchni, nie jest to suma widocznych cech. Niekomfortowa prawda jest taka, że to, co łączy go niemal niekontrolowanie, jest czymś, co dzieje się pod skórą, na cichym i niewidocznym terytorium, które Carl Jung nazwał nieświadomą. W tej głębokiej przestrzeni ukryte pragnienia nigdy nie wyznał, cienie, które próbuje ukryć, a nawet nierozwiązane rany, które towarzyszą mu spotkanie z tobą. To tak, jakby nie zdając sobie z tego sprawy, byłeś lustrem, w którym się widzi i fascynuje cię, a jednocześnie cię przeraża. Możesz zadać sobie pytanie, ale dlaczego mi się to zdarza? Dlaczego niektóre kobiety budzą tę obsesję, podczas gdy inne nie mogą nawet zachować więzi? Odpowiedź jest dokładnie w tym zakresie. To nie wysiłek ani doskonałość trzyma człowieka. Przeciwnie, im bardziej starasz się udowodnić wartość poprzez gesty, poświęcenie lub obliczone strategie, tym bardziej odczuwasz, ponieważ zdajesz sobie sprawę, nawet nieświadomie, że jest próba kontrolowania. To, co naprawdę tworzy tę więź, to wspólna nieprzytomna, że energia, która narodziła się, gdy jego rany znajdują echo w jego, gdy jego pragnienia znajdują miejsce, by oddychać obok jego, a gdy jego cienie rozpoznają w tobie taką samą ciemność, jak on NTAD. I jest to potężne, ponieważ obsesja, która powstaje stamtąd, nie jest racjonalna. Może nawet próbować wyjaśnić, może pomyśleć, że jest atrakcją fizyczną, może wymyślić praktyczne uzasadnienia, ale w głębi duszy wie, że nie może się odłączyć, ponieważ dotknąłeś najbardziej intymnego terytorium, które istnieje.
Ten, który nawet w pełni nie rozumie. To tak, jakby każdy jego gest zapalił mi wspomnienia, które były uśpione, jakby każdy wygląd był zaproszeniem do ponownego powtórzenia zapomnianych części samej historii. Dlatego jego zachowanie często wydaje się sprzeczne. Mieszanka intensywnej atrakcji i głębokiego strachu. To wielka sprzeczność, którą ujawnił Jung. Miłość, a raczej nieświadoma fiksacja, nie rodzi się tam, gdzie naszym zdaniem powinna się narodzić. Nie jest to w logice. Nie jest na liście cech, które mówi. Jest w dziedzinie cieni, niewidzialnych ran, emocjonalnych znaków, które nigdy nie zostały wyleczone. Budzisz w nim ranne dziecko, chętnego mężczyznę i istotę, która nosi strach przed utratą kontroli. To właśnie oszaleje na ten temat. Nie dlatego, że dostosowałeś się do oczekiwań, ale dlatego, że nieumyślnie ujawniłeś to, co zawsze ukrywał. I tutaj wiele kobiet jest zdezorientowanych. Uważają, że muszą być coraz bardziej formowanie, muszą być zawsze dostępne, zawsze zrozumienie, zawsze doskonałe, aby zachować tę więź. Ale efekt jest odwrotny. Doskonałość nie utrzymuje, podatność tak. To, co tworzy połączenie, to kiedy istniejesz, z własnymi cieniami, z własnymi pragnieniami, z własną prawdą. To niewidzialne spotkanie powoduje coś, czego sam nie może kontrolować. Kiedy Jung mówił o projekcji, opisał to dokładnie. Projektujemy to, co nosimy w nas i nie możemy sobie z tym poradzić. Więc kiedy oszaleje za ciebie, oszaleje za swoją rolę, która widzi w tobie. Trudno to rozpoznać, ale jest również wyzwalające, ponieważ zabiera ciężar konieczności spełnienia niemożliwych oczekiwań. Nie musisz nosić ciężaru bycia doskonałym, ponieważ nie to go utrzymuje. To, co się przydaje, gdy rozpoznaje w 1930 tobie swój ból, pragnienie, jego tajemnicę. I może już żyłeś dokładnie taką sytuację. Być może zastanawiał się już, dlaczego nie był w stanie się odejść, nawet gdy powiedział, że nie chce się popełniać. Być może już zauważyłeś, że pomimo wszystkich wad, które wskazywały na ciebie, zawsze wracał. Zawsze wyglądając, jakby było coś nieodpartego, co go odciągnęło. To jest moc nieświadomości. I tutaj pojawia się najbardziej niewygodna część. Nie ma kontroli. Może nawet walczyć, może spróbować odejść. Może zniknąć na kilka dni lub tygodni, ale wraca, ponieważ to nie ten, który trzyma go świadomie. Sam jest nazywany własnymi ranami. Teraz chcę, żebyś pomyślał o tym uważnie. Kiedy wierzyłeś, że musisz zbyt ciężko pracować, aby kogoś trzymać, ile razy myślałeś, że będziesz bardziej czuły, więcej uwagi, więcej miłości? Czy byłby? A ile razy to nie zadziałało? Prawda jest taka, że wysiłek nigdy nie był kluczem. To, co naprawdę z nim psuje, to to, czego nigdy nie możesz zaplanować, ponieważ rodzi się na niewidzialnym spotkaniu jego nieświadomości i twojej. I chcę, żebyś tu jeszcze bardziej ze mną zaangażował się. Jeśli w pewnym momencie ten tekst przemówił bezpośrednio do ciebie, napisz w komentarzach: rozpoznaję moje cienie. To proste zdanie ma ogromną moc, ponieważ kiedy rozpoznajesz, zwolnisz również. Chcę też, abyś pamiętał, aby cieszyć się tym filmem, ponieważ pomaga YouTube pokazać tę treść większej liczbie kobiet, które muszą usłyszeć te niewygodne prawdy. A jeśli nie subskrybowałeś jeszcze kanału, zrób to teraz, ponieważ każdy odcinek jest jeszcze głębszym zanurzeniem się w niewidzialnych ranach, ukrytych pragnieniach i cieniach, które kształtują relacje bez uświadomienia sobie. W komentarzach napisz także I see beyond hate, aby przypieczętować to zaangażowanie w siebie i tę rozwijającą się społeczność tutaj. Więc nie tylko uczestniczysz, ale inspirujesz inne kobiety do zobaczenia siebie w tym lustrze. Kiedy mężczyzna jest naprawdę szalony, pokazuje znaki, które często pozostają niezauważone, ale w głębokiej psychologii ma ogromną wagę. To nie tylko powierzchowne postawy lub romantyczne gesty, które każdy mógłby zrobić. Są to zachowania, które ujawniają, że utknął dla ciebie na nieświadomym poziomie, na którym Carl Jung powiedział, że zdarzają się prawdziwe połączenia. Pierwszy znak jest prawie niemożliwy do ukrycia. Nie może się odejść, nawet gdy próbuje. Być może już to przeżyłeś. Człowiek, który powiedział, że potrzebuje przestrzeni, który twierdził, że związek staje się zbyt intensywny, ale z jakiegoś powodu zawsze wrócił. Dzieje się tak, ponieważ w nim istnieje siła wyższa niż logika tutaj. Jung nazwał tę nieprzytomną projekcję. Patrzy na ciebie i widzi jego części, nawet jeśli byłyby ukryte. Ślady, których nie wiedział, jak je rozpoznać, aby znaleźć je odzwierciedlone. To tak, jakbyś był lustrem tego, czego nie akceptuje lub nie rozumie, a ta głęboka identyfikacja utrzymuje go w kontakcie, nawet jeśli rozum mówi inaczej. Drugi znak jest jeszcze bardziej odkrywczy. Zaczyna się pokazywać w małych, tajnych gestach, szczegółach, które nikomu nie dostarczyłyby. Może to być wspomnienie z dzieciństwa, którego nigdy nie powiedział, niepewność, którą zawsze próbował ukryć, strach, który wydawał się pochowany. Ten ruch zdarza się, ponieważ dotykasz jego ukrytego pragnienia, aby naprawdę zobaczyć. Kiedy Jung mówił o kolektywnej nieświadomości i najgłębszych warstwach psychiki, wyjaśnił, że kiedy się odnosimy, otworzyliśmy wewnętrzne drzwi, które ujawniają ukryte części. A kiedy szaleje za tobą, to otwarcie jest nieuniknione. Czuje, że może zaufać, że może rozbierać emocjonalnie, a nawet nie zdając sobie z tego sprawy, dostarcza intymnych fragmentów jego duszy.
Te szczegóły są nie tylko wyznaniami. Jest to dowód na to, że jego umysł jest już spleciony z jego, ponieważ nikt nie ujawnia cienia bez potężnego połączenia. Trzeci znak może być najbardziej mylący, a jednocześnie najdokładniejszy. Oscyluje między strachem a intensywną atrakcją. W pewnym momencie jest to całkowicie dostarczone, zakochane, deklarując, jak bardzo się z nim poruszasz. Następna chwila odchodzi, robi zimno, tworzy bariery. Nie oznacza to braku zainteresowania, ale raczej, że jego cień został aktywowany. Jung powiedział, że cień jest wszystkim, co nosimy, ale nie akceptujemy siebie. Kiedy grasz w tę część, kiedy wzbudzasz stare rany, niepewność, bolesne wspomnienia, naturalny ruch to oscylacja, przybliżenie i prześwit. Obawia się, ponieważ zdaje sobie sprawę, że może stracić kontrolę, ale pociąga go, ponieważ jesteś dokładnie kanałem, który odsłania tę ukrytą prawdę. I tam nie może się odłączyć. Takie podejście i escape dance to jeden z najwyraźniejszych dowodów, że on szaleje za tobą. Te trzy znaki są powtarzane przy różnych intensywnościach, ale kiedy pojawiają się razem, stanowią trudny wzór do zaprzeczenia. Człowiek, który nie może się odejść, nawet próbując, który ujawnia tajemnice i intymne szczegóły i który oscyluje między pożądaniem a strachem, doświadcza doświadczenia, by być pociągniętym przez coś większego niż on sam. To nie tylko romantyczna miłość, jest to nieświadome spotkanie, połączenie, które porusza niewidzialne rany, ukryte pragnienia i głębokie cienie. Właśnie dlatego tak wiele kobiet jest zdezorientowanych, wierząc, że intensywność tej więzi zależy od tego, jak bardzo są dedykowane, podczas gdy w rzeczywistości wszystko dzieje się w znacznie bardziej subtelnym samolocie. I może widziałeś, że tak się dzieje. Być może sprzeczność człowieka, który powiedział, że nic nie chce poważnie, ale nie mógł puścić ręki. Być może słyszał tajemnice, których nigdy nie ujawnił i zdał sobie sprawę, że nagle stał się strażnikiem części jego duszy. Może już poczułeś ból, widząc, jak odsuwa się tego samego dnia, w którym powiedział, że jesteś wyjątkowy. Wszystko to wydaje się mylące, ale staje się jasne, kiedy rozumiemy logikę Jungian. Jego obsesja nie rodzi się, że starasz się być doskonały, ale z niewidzialnego lustra, które reprezentujesz. Teraz chcę, żebyś aktywnie brał udział w tej rozmowie. W komentarzach napisz: rozpoznaję projekcję.
aby pokazać, że rozumiesz ten pierwszy znak, gdy nie może odejść, ponieważ widzi części siebie. Napisz także: rozpoznaje ukryte pragnienie, jeśli zauważył już człowieka ujawniającego się w małych tajnych gestach, pokazując szczegóły, których nikt inny nie znał. A jeśli już doświadczyłeś doświadczenia tej oscylacji między strachem a przyciąganiem, niech napisał: rozpoznaje cień. Te trzy frazy to nie tylko słowa. Tworzą kolektywny ruch, przestrzeń, w której każda kobieta tutaj może zobaczyć i zdawać sobie sprawę, że nie jest sama w tej podróży. Pozostaw także podobny i zasubskrybuj kanał, ponieważ każdy film wprowadza jeszcze głębsze nurkowanie w tych tajemnicach, które Jung zostawił nas jako klucze do zrozumienia miłości. Algorytm rozumie tylko, że jest to cenne podczas interakcji, a to pomaga rozpowszechniać to przesłanie innym kobietom, które muszą zrozumieć, że intensywność, którą żyją, nie jest szalona, to głęboka psychologia dzieje się w nich i w nich. Pomyśl teraz spokojnie, bez pośpiechu, weź głęboki oddech i pozwól, aby obrazy wróciły do twojego umysłu. Które z tych trzech znaków żyłeś na skórze? Być może to był ten człowiek, który wielokrotnie mówił, że musi odejść. Nalegał, aby jego życie było zbyt skomplikowane, ale jakoś nigdy nie mógł wydostać się z jego życia. Wrócił w nieoczekiwane wiadomości. Wrócił z cichym wyglądem. Wrócił, kiedy najmniej się spodziewałeś. A może przeżyłeś drugą sytuację, w tym momencie, kiedy bez Peedir zaczął ujawniać intymne części swojej historii, szczegóły, o których wiedziałeś, że nikomu nie powiedziano. Stałeś się sejfem od najbardziej ukrytych wspomnień, prawie tak, jakbyś został wybrany do noszenia najbardziej wrażliwej części. I wciąż jest trzecie doświadczenie, najbardziej bolesne, a jednocześnie bardziej odkrywcze. To dziwna oscylacja w 1900, której wydawało się, że jest całkowicie dostarczany w ciągu jednego dnia, a drugi stworzony odległość, ukryty, uniesiony ściany. Te przyjścia i wydarzenia nie były oznakami braku zainteresowania, ale dowodem, że dotknąłeś jego cieni, aktywowane rany, które wolałby nie zmierzyć. Teraz pomyśl mi, które z tych momentów najbardziej rozpoznajesz? Gdzie wibruje twoja pamięć silniejsza? Ważne jest, aby doprowadzić to do świadomości, ponieważ kiedy pamiętasz i rozpoznajesz, zaczynasz widzieć, że nie jesteś sam. Wiele kobiet żyje dokładnie tę dynamika, dlatego ta refleksja jest tak potężna. Siła plemienia ma dokładnie zdać sobie sprawę, że to, co wydawało się być tylko w jego historii, w rzeczywistości jest wspólnym doświadczeniem.
Jung mówił o zbiorowej nieświadomości, a kiedy patrzymy na swoje historie, możemy zrozumieć, że nie utknęliśmy w określonym dramacie, ale związany z czymś znacznie większym. Być może teraz czujesz nawet pewną szczelność w klatce piersiowej, pamiętając jedną z tych sytuacji lub mieszankę gniewu i tęsknoty, ponieważ intensywność tych wiązań pozostawia ślady. To tak, jakby nie można było całkowicie usunąć poczucia bycia lustrem czyjegoś cienia, bycia strażnikiem jego tajemnic, bycia kobietą, której nie mógł odpuścić. A kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, pojawia się również nieuniknione pytanie, dlaczego tylko ty? Dlaczego zdecydowałeś się obudzić te ukryte części? I właśnie tam chcę, żebyś zajrzał do środka, ponieważ odpowiedź jest nie tylko w nim, ale także na tobie. Kiedy przyciągasz kogoś w ten sposób, kiedy stajesz się lustrem jego nieświadomości, jest on również zapraszany do patrzenia na własne rany, jego własne ukryte pragnienia. To jest moment, w którym refleksja nie jest już po prostu nad nim i zamienia się w ścieżkę. Więc pozwól sobie odczuć, pozwól sobie pamiętać. Nie unikaj bólu, który może się pojawić, ponieważ jest on kluczem do wzrostu. A aby ta refleksja była jeszcze potężniejsza, chcę, żebyś napisał w komentarzach: rozpoznaję ukryte pragnienie. To zdanie to nie tylko odpowiedź, jest zobowiązaniem dla siebie. Ma to na głos głośno, nawet jeśli na piśmie widzisz, co zostało ukryte. Co więcej, pisząc, dajesz siłę innym kobietom, które czytają komentarze, zdają sobie sprawę, że nie są sami. To jest moc plemienia. Kiedy każdy otwiera się trochę, wszyscy się wzmacniają, ale chcę, żebyś wyszedł dalej. Jeśli w pewnym momencie życia poczułeś, że ktoś nie może się od ciebie uwolnić, nawet w ciszy, nawet gdy nie było słów, napisz też: jestem lustrem nieświadomości. To zdanie ma ogromny wpływ, ponieważ daje świadomość idei, że jest w tobie coś, co głęboko dotyka drugiego. To nie jest niewiele, to niewidzialna moc, o której często nawet nie wiedziałeś. Wiem, że ujawnienie może być trudne, ale każdy komentarz tutaj tworzy krąg wsparcia, miejsce, w którym kobiety nie spotykają się z perfekcją, ale dla prawdy. Kiedy uczestniczysz, pomagasz zbudować tę przestrzeń, a jednocześnie wzmacnia własną podróż. Więc pozwól sobie pisać. Nie lekceważy to znaczenia, ponieważ jego słowo może być dokładnie tym, czego potrzebuje inna kobieta, aby rozpoznać jego własną historię. Ciesz się tym filmem, ponieważ sprawia, że przesłanie dociera do większej liczby kobiet, które potrzebują tej jasności. A jeśli nie jesteś jeszcze subskrybowany z kanałem, zrób to teraz, ponieważ każdy nowy odcinek jest elementem, który łączy się z poprzednim, tworząc pełną ścieżkę samego znaczenia i wyzwolenia. Jest to zbiorowa podróż, a im więcej wchodzi w interakcję, tym silniejszy staje się. Potem piszę w komentarzach: rozpoznaję ukryte pragnienie i jestem lustrem nieświadomości. Stwórzmy ten ruch razem, aby coraz więcej kobiet mogło zajrzeć do środka i zdać sobie sprawę, że za wszelkimi bólami i zamieszaniem jest również wezwanie do przebudzenia. Kiedy ktoś jest o tobie szalony, to naturalne, że wydaje się to prawie magiczne, tę intensywność, jakby istniało coś, co cię trzyma. Ale to nie jest magia. Jest to coś znacznie głębszego, coś, co wykracza poza to, co oczy mogą zobaczyć i poza to, co świadomy umysł może wyjaśnić. Jest to taniec między ich ranami, cieniami i pragnieniami, spotykając rany, cienie i jego pragnienia. Jest to niewidoczne spotkanie, które dzieje się w ciszy, ale tworzy potężne więzi, trudne do złamania. A najbardziej niesamowite jest uświadomienie sobie, że im więcej się tego uświadomicie, tym bardziej ty rozumie, że nie jest to przypadek, która prowadzi tę intensywność, ale rozpoznajesz moc, która już istnieje w tobie. Ta moc nie wynika z kształtowania, starania się być idealnym lub nadmiernie zadowolić. Urodził się ze swojej autentyczności, swojej obecności i zdolności rozpoznawania w sobie tego, co widzi drugi, nawet bez słów. Wiele razy, kiedy żyjemy w tak intensywnym związku, pierwszą reakcją jest przekonanie, że nosimy jego siłę, tak jakbyśmy byli tylko celem obsesji, tylko przedmiotem pasji. Ale nie. Jest w tobie aktywna część, energia, która przyciąga cię dokładnie, dlatego że wibruje z częstotliwością podobną do jego. Jest to zbiorowa nieświadomość aktorska. Jest to cień, który został znaleziony. Jest to ukryte pragnienie, które w końcu znajduje okno do ujawnienia się. A kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, rozumiesz, że nigdy nie byłeś w pozycji kruchości, ale w pozycji władzy. Ale jest to inna moc niż ten, którego zwykle uczy. Nie jest to moc manipulowania ani kontrolowaniem, ale moc w pełni istnieć, bez zaprzeczania własnej prawdzie. To uznanie otwiera nową perspektywę. Zaczynasz widzieć, że każde spotkanie, każda oscylacja, każde odejście i każdy zwrot ma cel. Nic z tego nie jest losowe. Kiedy mężczyzna szaleje za ciebie, nie reaguje tylko na to, kim jesteś na powierzchni. Jest wyzwaniem, by stawić czoła jego częściom, mimo że byli ukryci.
Zostajesz również zaproszony do zajrzenia do środka, zobaczenia odzwierciedlenia tego, co było w tobie uśpione. Dlatego te spotkania są tak transformujące, ponieważ nie poruszają się tylko ze swoimi sercami, poruszają się z duszą. I chcę, żebyś zdał sobie sprawę z jej piękna, nawet gdy boli, ponieważ noszenie intensywności związku, w którym cienie są aktywowane i ukryte pragnienia wychodzą na jaw, ale to na tym terytorium dzieje się transformacja. W tym miejscu odkrywasz siły, o których nie wiedziałeś, a to również rozumiesz, że prawdziwa miłość nie jest wykonana z masek, ale prawd, nawet najbardziej niewygodnych prawd. A teraz chcę, żebyś napisał w komentarzach: rozpoznaję moją niewidzialną moc. To zdanie jest stwierdzeniem sumienia, aby założyć, że rozumiesz, że istnieje siła, której nie trzeba wyjaśnić, ale można ją odczuć. Napisz także: jestem czymś więcej niż wyglądem. To stwierdzenie jest przypomnieniem dla siebie i wszystkich innych kobiet, które przeczytają to, co podzieliłeś, pokazując, że to nie wysiłek doskonałości sprawia, że ktoś utknął, ale prawdę o tym, kim już jesteś. Zostaw teraz, ponieważ ta niewielka akcja pomaga temu przesłać dotrzeć do większej liczby kobiet, które żyją w tych samych sytuacjach. Wielu milczy, nie wiedząc, jak interpretować znaki, wierząc, że się zgubią lub zrobili coś złego. Kiedy lubisz, komentuj i subskrybuj kanał, pomagasz temu łańcuchowi rozprzestrzeniać się i razem tworzymy plemię świadomych, silnych i powiązanych kobiet. I pamiętaj, że to tylko część podróży, ponieważ jeśli teraz rozumiesz, że gdy ktoś szalony jest o ciebie, nie jest magią, ale spotkanie między ranami, cieniami i pragnieniami, w następnym kroku zanurkujemy jeszcze głębiej. W następnym filmie ujawnię niewidzialną ranę, która sprawia, że tak wielu mężczyzn z dala od tego, kiedy są zakochani. Ta rana jest cicha, prawie niezauważalna, ale ma niszczycielską władzę nad relacjami, a zrozumienie tego może całkowicie zmienić sposób, w jaki widzisz jego ruchy. Jeśli przyjechałeś tu ze mną do końca tego filmu, pokazuje, że ten temat naprawdę cię dotknął i że jesteś częścią tego plemienia kobiet, które chcą zrozumieć miłość, cienie i ukryte pragnienia, które poruszają relacje. Chcę więc zapytać o trzy bardzo proste, ale bardzo potężne rzeczy. Po pierwsze, zapisujesz się teraz do kanału, więc nie przegapisz żadnego z następnych odcinków, ponieważ każdy film jest jeszcze jednym krokiem w tej podróży samozwirowania i świadomości. Po drugie, zostaw swój podobny, ponieważ ten mały gest pomaga YouTube pokazać tę treść innym kobietom, które podobnie jak ty, potrzebują również tej jasności. I aby zaznaczyć, że zostałeś ze mną do końca, skomentuj poniżej wyrażenie „Jestem częścią niewidzialnego plemienia”. To zdanie pokaże, że jesteś jedną z kobiet, które nie tylko oglądają, ale idzie razem ze mną i tak wieloma innymi w tej podróży. I zanim wyjdziesz, wykorzystuję się z następnego filmu po lewej stronie ekranu i kliknięć, aby obejrzeć teraz, ponieważ znajdzie kontynuację tej rozmowy i znajdzie jeszcze więcej tajemnic dotyczących niewidzialnych ran i tego, co ujawniają na temat mężczyzn, gdy są zakochani.